Wiem, wiem co mówiłem o tych gratisach i podtrzymuję to. Ale w tym odcinku ocenimy to jako mały secik w swojej kategorii cenowej. Ponieważ cały czas, jeżeli, ponieważ cały czas, jeżeli ktoś by mi powiedział, że to jest fajne za siedemset złotych, no to mogę mu powiedzieć tylko, że...
The Emperor does not share your optimistic appraisal of the situation.
Ale odstawmy te promocyjne animozje i zobaczmy, co kryje się w środku, bo już, słuchajcie, nie mogę się doczekać. Jako pierwszy i najtańszy gratis mamy polibag z X-Wingiem na czterdziestolecie. I powiem wam szczerze, że pomyliłem się co do tego modeliku, bo kiedy zobaczyłem go pierwszy raz, wyglądał mi jak konstrukcja, którą jednocześnie dostaliśmy w gazetce. Znaczy wiadomo, to nie jest tak, że to jest inna galaktyka, to cały czas są dosyć podobne modele. Niemniej ten jest lepszy. Chciałem wam to pokazać na recenzji, ale ja cały czas uważam, że to jest substytut monety z papieżem. Zobaczmy, co jest w środku. Ej, ładnie to wygląda. Tu mamy jakąś instrukcję. Dobra, czyli powinniśmy... O, chyba o coś takiego im chodziło. Taki stojaczek nam proponuje Lego. A co my tak właściwie tutaj mamy? Mamy taką płytkę, ona jest czegoś na wzór pleksji? Bym powiedział, wiecie, szyba tylko plastikowa. Ten plan Gwiazdy Śmierci w ogóle pokrywa się z tą monetą, kiedy na niej leży. Nie wiem, czy tu możemy mówić o rewersie i awersie. Dlatego z jednej strony mamy po prostu drugą Gwiazdę Śmierci, wyrysowaną pięknie na monecie. A co mamy z drugiej strony monety? Która, powiem wam, że jest dosyć ciężka. Jeżeli chodzi o jej wykonanie, mm, tak jak widzicie po bokach, a mogłoby pozostawiać trochę do życzenia, gdybyśmy byli kolekcjonerami mo- monet. Gdyby to był kanał numizmatyczny, no to na pewno nie byłaby to topka. Ale że jest to kanał o Lego, to powiem wam szczerze, jako pamiątka czterdziestolecia powrotu Jedi, nie wiem, no kiedyś dostałem od babci z dwie monety z papieżem, dlatego cieszę się, że w końcu mam własną monetę, która jest, jest po prostu lepsza, no ale czy jest jakoś szczególnie fajna? Jako pamiątka fajnie to mieć. No ale dobra, wróćmy z tej mojej osobistej wycieczki, ponieważ przed nami druga Gwiazda Śmierci. Oczywiście jest to osiemnaście plus, dwieście osiemdziesiąt dziewięć części. Jest bardziej wysokie niż szerokie. Z tyłu mamy zaprezentowaną tą niedobudowaną jeszcze część Gwiazdy Śmierci. Wszystko na takiej ładnej podstaweczce. Oczywiście widzimy samą drugą Gwiazdę Śmierci. No i tutaj macie wymiary. Jeżeli komuś jakimś cudem nie za dużo mówi piętnaście centymetrów, to powstrzymam się od niesmacznych żartów oraz śmiania się z Moniki Kociołek i podpowiem wam, że jest to mniej więcej półtorej figurki Hasbro. Szachmat! Moi mili państwo, skoro drugi raz w historii tego kanału, oczywiście jeśli chodzi o mnie, otworzymy pudełko nożem, to nie może być to zwykły nóż. I przywołuję tutaj znowu miecz z czarnego drewna z Zanzibaru, godny samego Maćka.
Przydałby się jeszcze jakiś gnat, no przynajmniej ma wyglądać niebezpiecznie i to tutaj też mamy. I przydałyby się jeszcze, nie wiem, może jaja ze stali.
Jak na złość ostrość nie łapie. O, dobra. O, tu, tu już puściło, dobrze.
O! I co my tu mamy? Tak, słuchajcie, to jest ta piękna instrukcja. Fakt, jest render, wiem, ale to już jest ten ładniejszy typ instrukcji, który mamy w dioramach, więc może jest cień nadziei, że zobaczymy historię setu, albo... No, dostaniemy reklamę Rebuild the World. Jest to po prostu trochę ładniejsza instrukcja niż ta, którą dostajemy zazwyczaj, ale też bez jakiegoś większego szału. Za to z bardzo dużym szałem podchodzę do tego klocka, jest po prostu przepiękny. Jako fan cieszę się, że trafił w moje ręce i nie przedłużam już. Mam trzy, nie, przepraszam, mamy cztery woreczki przed nami i czas się za nie zabrać. No i jest już, no i jest już z nami i prezentuje się, powiem wam, dość uroczo. Na karuzeli mamy oczywiście ten przepiękny klocek. No słuchajcie, ten klocek robi na mnie naprawdę duże wrażenie. Jakkolwiek to źle zdanie brzmi. Ten srebrny to jest chrom, dlatego pod światło potrafi się prześlicznie zabłyszczeć. I zobaczmy, co oferuje nam druga Gwiazda Śmierci. Zaczniemy może od tego fikuśnego lasera. On jest zbudowany na dwóch barach, jakby na podstawie dwóch barów, roślinki, e, takiego zielonego pina małego. Mm, nie pamiętam, jak się nazywa ten klocek, ale taki transparentny klocek. Pamiętajmy, no po takim secie nie możemy oczekiwać zbyt wiele, ale jednak fajnie by było, gdyby to całe było transparentne. Jeżeli chodzi o budowę Gwiazdy Śmierci, to rozczłonkuję ją, żeby wam pokazać. Oj. O. Podstawą Gwiazdy Śmierci są takie oto klocki, do których dzięki zmodyfikowanym plejtom z zaczepem przyczepiamy panele Gwiazdy Śmierci. Tak naprawdę instrukcja zawiera mnóstwo momentów typu zrób to razy siedem, zrób to razy cztery i dokładnie na tym opiera się ta bryła. Tu bardzo ładnie wykończyli nam tę paradoksalnie niewykończoną część drugiej Gwiazdy Śmierci. Jeżeli chodzi o to, to również jest jeden... Kurczę, czy uda mi się to teraz odpiąć, żeby wam pokazać? Uda mi się chyba. To również jest przyczepione na takich panelach i mało tego, to jest dokładnie tak samo zbudowane jak ta część tu, tylko tu jest na odwrót. Jeżeli chodzi o techniki budowania, strasznie mi się to podoba w tym małym seciku. Wiadomo, no nie za siedemset złotych, ale za sto pięćdziesiąt jak najbardziej. Przejdźmy do naszego feralnego easter egga, czyli sali tronowej Imperatora. Kurczę, no fajnie, fajnie, tylko boli, że jest w złą stronę, no nie? Znaczy, boli jak boli. Bolałoby, gdyby to było za siedemset, za sto pięćdziesiąt jest to fajny easter egg. Wszystkie panele możemy oczywiście poodsłaniać. Możecie zobaczyć wtedy, jak to wygląda od spodu. Cała konstrukcja jest wspierana przez dosyć długiego aksla, który przechodzi w... przez te okrągłe klocuchy. Podstawkę stanowi czarny dish. Jest estetycznie, jest spoko, jest to taka mała ozdóbka na półkę. I w swojej roli u mnie pozostanie, nie zamierzam tego przebudowywać. No to cyk.
Tak, właśnie e, obniżyłem wartość tego X-Winga niemalże do zera. Klocuchy oczywiście mamy bezpośrednio wsypane. No i słuchajcie, patrzcie, taka baby instrukcja z renderem. No i przed nami miniaturka jednego z najbardziej ikonicznych statków w Gwiezdnych Wojnach, X-Winga. Porównajmy go sobie z tym, co dostaliśmy w gazetce. Jest lepiej. Jest zdecydowanie lepiej, jeżeli chodzi o jego budowę, o jego wykończenie. Te skrzydła troszeczkę, jak się je zamknie, to ten efekt <laughs> będzie większy, patrzcie. Trochę duże względem kabiny, trochę duże. Ale styl uważam, że jest ok. Jest to dużo lepiej zbudowany model od tego gazetkowego. Silniki są dosyć podobnie zbudowane, jest tu kilka ciekawych rozwiązań. E, na przykład patrzcie to. E, to jak ten tył jest zamocowany, to mi się strasznie spodobało, bo on jest na luźno przyczepiony za ten klocek oraz na zawias kulkowy. Czajcie? Ui! No musiałem wam coś powiedzieć, no to jest microfighter, tutaj naprawdę nie ma jakichś szczegółów mm, zbytnio dobrze rozwiniętych, nie jest to statek, o którym, nad którym można się rozpływać, nie zajrzymy tutaj do kabiny, ale jako taki mikromodelik, taki gratisik z naszego fajnego uniwersum, czemu nie? W ogóle to się często odczepia. Jako takie mikromodeliki jest fajnie, w granicach dwóch stówek polecam, tylko właśnie, słuchajcie, tak na podsumowanie chciałem wam coś powiedzieć. Teraz rynek będzie szalał, teraz ludzie będą wam to wciskać po zawyżonych cenach. Poczekajcie, minie okres święta, hypik opadnie i kupicie to w dużo sensowniejszych cenach niż ja nawet. A jeśli planowaliście akurat jakieś zakupy na Lego, na przykład ze względu na te gratisy, no to w tym odcinku mogliście zobaczyć, jak to jest zrobione, jak to wygląda. I dajcie znać, czy macie, czy zapolujecie. I tyle, jesteśmy w kontakcie i widzimy się jutro.